Siemaneczko, kochani, witam was na moim kanale, ja jestem Natalia i dzisiaj jest z nami gość specjalny, czyli Hania!
Ale ja już byłam w tym kanale nieraz.
Cicho bądź, zaczynamy Tower of Hell. <laughs> A dzisiaj sobie z wami pogadamy.
Ja będę się dzisiaj bardzo wkurzać, bo gram na telefonie. Pozdro.
No, pewnie tak będzie. No przez tę burzę, widzisz? Nie mam internetu, ale na szczęście jakoś gram. Nagrywam dla was. Ale widzieliście, jaki komunikat się wyświetlił. O co chodzi?
Nie wiem, czy się nie przełożyć na moje... Nic nie mówiłam.
Ej, kurde, wydaje się łatwe, ale to jest cięższe niż myślałam.
Ty już sobie myślałaś, to ja To jest łatwe dla mnie na tablecie.
A teraz grasz na telefonie, no przykro mi. Papier, papier.
Pierwsze, że to jest koniec.
O!
Och, ne. Ten. Ja pierdzielę.
Przeszliśmy, widzowie!
Dobra, ja tego już życia nie przejdę.
Przejdę.
Na telefonie jestem totalnym...
No nie!
Ja na telefonie jestem totalnym noobem. Nawet mam zerowy level na telefonie, więc...
Zerowy?
Tak, a to ja na telefonie ile mam?
Oj.
Ja mam w ogóle nie zaczęty zerowy.
Ja mam takie coś.
Patrz, ja mam w ogóle nie zaczęty zerowy. Patrz.
Boże, po nagrywaniu ci jakoś przejdę to Tower of Hell. Żebyś miała jakikolwiek level.
Oprócz zerowego XD.
Żebyś miała chociaż pierwszy.
O, dobra.
O, lololo.
Mam początek zerowego! Jezus Maria, jak to pięknie wygląda.
Aleluja. A czemu ty masz na czerwono?
Może pierwszy level tak wygląda, no.
Mój nie.
No to ja nie wiem, ja też nie pamiętam, ale może tak się dzieje, no kurde, nie wiem. Jakbyście słyszeli grzmoty, to
To znaczy, że jest burza.
mamy burzę po prostu.
I niestety, albo stety,
Może być słabo z netem, ale...
na naszym terenie szkoły naszej niestety, ale błysnął normalnie piorun.
No. Piorun.
Jak słyszycie.
Znaczy to może słychać, ale może nie. Wątpię.
Znaczy, u nas bardzo słychać. Nie wiem jak.
Przejść ten level, więc czuję się dobrze.
No nie, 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 nie!
Nie!
Zareagowaliśmy dosłownie tak samo.
Ja na telefonie tego w życiu nie będzie przeszła.
Dobra, poczekaj.
Dobra, ty patrz. Ja patrzę na Raisę, bo... Natalię, sorry.
I tak już wiele razy się pomylili, więc chyba każdy już zna moje prawdziwe imię.
Wcale on to nie jest... Wcale ona nie jest Raisa.
<laughs>
Wcale nie dlatego się nie... Uznajmy, że ona jest Natalia. No, właśnie. Coś ci nie wyszło, ze mną lepiej nie nagrywaj, bo ja się zawsze z tobą pomylę. Kurde, jakaś Natalię sobie wybrałaś. Kto z was ma na imię Natalia, daje łapkę w górę.
I suba.
Dla mnie. Dla mnie, żeby się mu odzwyczaić od... No dobra, już
I napiszcie w komentarzach imię Natalia. Jak ktoś z was ma na imię Natalia ogólnie. O, wy napiszcie, jak macie na imię w komentarzach.
Tylko musisz włączyć komentarze XD, dobra.
Ale mam włączone komentarze.
Pozwolą. Nie, nie ma włączone, nie mogę dawać komentarzy. To mam zablokowane, ale tak to nawet moich świadków tam, gdzie oni mają, mogą to zrobić, to też nie. Mam dostęp do komentarza. Patrzę jak...
To nie wiem, napiszcie wam, widzowie, czy wam też nie działa u mnie komentarze, bo jestem naprawdę zdziwiona.
Napiszę.
Bo tak to zawsze mi normalnie działają komentarze.
Dobra, ja sobie będę patrzeć na Raisę, na... Dobra, już nieważne.
Dobra, jesteśmy! Jestem Raisa, dzień dobry, witam was bardzo! <laughs>
Dobra, koniec kłamania, widzowie, to jest Raisa.
Dosłownie, dzisiaj jest odcinek bez... Ej, dawa. Mamy taki dzisiaj challenge, że nie możemy w ogóle kłamać.
No dobra, to jestem Hania.
Ale tak w ogóle. No, chyba wszyscy wiedzą, że jesteś Hania.
<laughs>
Nie no, co ty? Wcale nie mówiłam na początku, witam was na moim kanale i mamy dzisiaj gościa specjalnego, czyli Hanię. Nie, wcale.
No to tak, widzowie, to jest Raisa, nie żadna Natalia Sralia.
No ty ma... Zepnę cię zaraz z tego łóżka.
O kurde, ale leje.
To chyba ja się odprowadzę do domu.
No chyba. Albo ja w ogóle nie pójdę do domu. <laughs>
Jak słyszycie to, widzowie? Poczekajcie. Jeszcze grzmi!
No chyba, że zrobimy nasz plan.
No chyba, że słyszycie jakieś... No to dobra. Ale jak słyszycie normalne krople deszczu, to zostawcie łapkę w górę. Ej, tak się rozpadało. Ej, poczekajcie widzowie, spojrzę przez okno. Jak to wygląda.
Ej, zobacz se. Poczekajcie, widzowie, nie będziemy się na...
Czy znaczy...
Ej, nawet jak się drzewa chwieją.
Dobra, wiecie też znaczy... Jezus Maria Raisa.
Ała.
Dobra, ja prowadzę ten odcinek, bo Raisa...
Spadłam z łóżka!
Nie z łóżka, tylko spadłaś na rolki.
Z łóżka na rolki spadłam.
Dlatego widzę, się ma porządek.
Ale ja mam porządek!
Tak bardzo ładnie masz w chałupie. Nie, nie słuchajcie Raisy.
Ała.
I nie, Raisa nie jest z Rosji.
Jestem z Polski!
<laughs>
Ała!
Ja prowadzę odcinek, znaczy możecie mnie skojarzyć z kanału Kapibarka. No padłam ci, to jest moja psychika grania na telefonie.
Ała!
Raisa złamała nogę.
Stopę, nie nogę.
Ja pierdzielę, ale to prawie to samo. Przepraszam, że tak często też klnę, ale Raisa się nie ma porządku i dlatego...
To nie będzie przeznaczony dla dzieci odcinek.
No właśnie, więc to nie jest przeznaczone dla dzieci, jakby co. Bo ty cały czas...
Bo my w dzisiejszym odcinku klniemy. Ała, ała, ała.
Ja Dobra, wiecie co, ja się muszę powyżywać.
Odcinek. No dawaj, możesz sobie.
Dobra, pogadałam sobie z Raisą. I Raisa nadal nie rozumie sensu życia, ale...
<laughs> Teraz zostaje kopawki.
No więc ja tylko ja dzisiaj nagrywam, hello. No, jak mówiłam, możecie mnie kojarzyć z kanału Kapibarka, jak nie, no to nic. No, bo dokładnie o to chodziło.
Kocyk, chodź tutaj.
Jakbyś nagrywała normalnie, że mogłabym cię pokazać, to bym to zrobiła.
Był taki short, że ktoś sobie nagrywa, a babcia normalnie spada ze schodów. Dosłownie odwzorowaliśmy dzisiaj, co?
Jakbym miała takie nagrywanie nie tylko ekranu, to bym Raisa autentycznie teraz pokazała. I mama by się przykryła kołdrą i nie byłoby nic nie byłoby nic widać. Ja się wyłączę ten telefon, bo tylko procenty tutaj niszczę. A i tak, Raisa teraz ma bóle.
Gdybyście teraz mnie widzieli, widzowie, co ja robię.
Następny odcinek
Możesz powiedzieć, co ja teraz robię.
trzyma nogę, znaczy tak wiecie, jak jesteś obrażony, tak to on teraz tak trzyma nogę i normalnie wygląda, jakby miała ją zaraz pocałować. I tak, ja nie prowadzę tego kanału, ale no i zaś poleciała. I takim sposobem właśnie kończymy ten odcinek, no nie żartuję. Ale no nie polecam. To nie jest po prostu dla dzieci.
Masz teraz Raisa, już teraz.
Dzień dobry, powracam, z martwych wstałam.
<laughs> No właśnie.
Znowu jestem jakby... No nie wierzę, kto, coś mi to...
Ja ci tego nie kupiłam, bo nie byłam w sklepie, znaczy bo mi się wyłączył ten sklep, ale nie kupiłam.
Kto mi to kupił?
Ja tego nie kupiłam, no widzowie.
Widzowie!
Przy oglądaniu tego odcinka
Widzowie, napiszcie, czy wierzycie Hani.
zaczynamy ubijać diaksy w Warszawie.
Teraz ja mam 6000 monetek!
To twój problem, nie mój, że
No jeszcze się tak odzywa do koleżanki!
masz.
Czy wy to widzicie? Jakie to ma maniery?
A bo ja tak tego dotknęłam, dobra, już nieważne, to ja.
Super, i teraz mi to kupiłaś bezpotrzebnie.
Pokaż, może coś to daje.
No to daje zwiększoną prędkość i skok.
No to widzisz, masz coś ode mnie, kurda.
No ale ciągle przez to kurde ginę!
Daj to.
Jej, i zamieniliśmy się telefonami właśnie, widzowie.
Przecież da się to przejść.
<laughs> Ja nie umiem na twoje wskoczyć, o.
A ja nie umiem na żadnym. <laughs> Dobra, bez tego teraz. Uznajmy, że jestem idealna w tą grę. Dobra, jednak nie. Jednak użyję tę sprężynę. Dobra, dobrze, że ci jednak ją kupiłam. Ona się przydaje.
<laughs>
Ja pierdzielę, dobra, jednak nie.
Ile ty masz?
Zastopujemy, jak przejdę chociaż jeden etap, to dopiero odstopuję. Dobra, jednak odstopuję, bo ten odcinek by był za nudny. Ja papier, dobra, chyba jednak.
Ło, Hania, zasuwam! I tyle
XD!
z mojego zasuwania, widzowie!
Nie, co ludzie teraz nie myślą, ale debil z tej dziewczyny, ma 7. level, a nie umie nic przejść, XD.
To powiem im, że to moja koleżanka i tyle.
A co z innych krajów? To chyba jednak nie.
To napiszę Haniu, Haniu, paciu, paciu.
Haciu, paciu, paciu, paciu. Ile?
Hania, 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 o ciupu.
Elo. Kupi ktoś tarczę? Nie, nie kupi nikt tarczy. Nie kupi. I, k, I, k, k, ta, szku, t, to, tarczy. I kupi nikt tarczy XD.
Nie, tu jest fanka tej jakiejś widz takiej...
Nie kupi nikt tarczy XD. Jaka fanka tu jest? Na pewno nie moja.
Nie, ale takiej jednej youtuberki.
A dobra, mam to w dupie jakiej youtuberki.
Aha, ja Rajsy już nie lubię.
To wynoś się z domu.
Łe, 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 łe.
Ej, zrób smutną minkę. Zawsze jak ona robi taką smutną minkę.
A co w... Jesteś? Nie jestem.
Widzowie, to się nigdy nie powtórzy, ale ja wam tylko powiem.
Nie jestem.
Jeżeli wbijecie pod tym kanałem 1 000 000 subów, to robimy live'a z prawdziwego życia.
Nie jestem. Wam sobie na it.
No nie!
Na it. Kupicie? Nietykalność? Spadaj.
Nie, błagam, nikt nie kupi tarczy.
Nie. <laughs> Nie, dobra, nie oglądajcie tego odcinka. Nie, nie.
Nawet jak oglądniecie. No nie wierzę!
Nie! Chyba sobie jaja robicie.
Hania, mam 7. level. Nie rób ze mnie debila, jak na 7. level.
A daj spokój.
A wiesz co, ja już jestem tutaj. Fajnie by było, jakbym ci teraz zginęła.
To co ja robię levele, to ja wyglądam bardzo dobrze.
Ja normalnie ci zaraz wyjdę z gry.
Nie. XD.
Wyjdę, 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 wyjdę. Wyjdę. Wejdę, wyjdę.
Wyjdę, wejdę, wyjdę, wyjdę. W ogóle nie wiem, co się...
Co to?
<laughs> Kto?
Kto to
Czekaj.
Zastopuj to.
Czekaj. Hejka! <laughs> Dobra, stopowałam już. Jestem dosyć daleko jak na moje możliwości.
Jakbyście widzieli właśnie, jak teraz leżę.
Rejsa wygląda, jakby była z tego świata. XD. Dobra. Nie wiem, jakby mamy zamiar przejść ten Tower of Hell, ale uznajmy, że... Dobra, czekaj.
Uznajmy, że wcale na mnie nie spadła poduszka.
Co tu piszą? Kogo powaliło?
Poczekajcie, widzowie.
Cyby XD.
Czekajcie, widzowie. Zastopuj to, Hania.
<laughs> Dobra. Dobra, Rejsa się wyżywa.
Odstopowałaś to?
Tak, a co?
Ty mały.
Muszą ludzie wiedzieć, jaka <laughs> jesteś naprawdę.
Ale no właśnie, bo dzisiaj jest odcinek bez kłamania.
No re.
O, Lilka dołączyła.
Aha, XD.
XD.
Masz to malić, tu dziewczynki sywrealis.
Это летите только dziewczat.
Eta nasz dziewcziciat, kolkalia dziewciat, красота вас второ, bo maciszko zawsze.
Ma duszę to przyszedł.
No ale chociaż jest miła, bo się przywitała XD.
Ej, bo ktoś pisze wer.
Czekaj, dobra, to tam się od...
Zamienimy się.
Ale drama.
Ha, czekaj. Co
Coś. XD.
Werka. Co werka? Ty już tutaj? A no tak, bo ty mi kupiłaś tam.
J. Będziesz god.
Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy.
Ale
Każda dzieciąka хочет до с тобой. Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy. Я такая, что до пива будешь год.
A co? Dobra, to nie jest film dla dzieci.
Ja to dam na nieprzeznaczony dla dzieci. <laughs> A bo zapomniałam, że to się nagrywa.
Jezus Maria.
No widzicie, nie słuchacie raczej mnie w prawdziwym życiu, bo jestem wielkim debilem.
Tak, ile ten odcinek ma? 17 minut, to możemy już zakończyć ten filmik. Najwyżej będzie jeszcze kolejny.
Oj.
Ale za dużo tu będziemy po prostu nawijać, więc narka!
Nara!
To
Nara, widzowie!